Witam Was 17 września 2024 roku. Spójrzcie, Wisła w Grudziądzu. Zobaczcie, jak jest nisko. Podczas gdy na południu Polski odbywa się dramat. Spójrzcie, nawet tutaj, jak oni tam weszli, to ja nie wiem. Widzicie to? Łowią ryby tutaj z tej przy filarze. Nie wiem, jak oni tam weszli. Nie no, takiego czegoś to jeszcze nie grali. Widzicie to? No nie, no zastanawiam mnie to, ja jestem głupi. Tak sobie łowią rybki na środku Wisły. Tam jakaś mewa wcina jakąś padlinę. Tu sobie gołębie mają przystań, taką plażę, Saint-Tropez. Dobrze to wygląda, nie? Jaka duża łacha. Tam w oddali widać ten filar, na którym łowią ryby. Wciąż się zastanawiam, jak oni tam weszli, ale to już nie mój problem. A tu jestem kawałek dalej nad Wisłą. Spójrzcie, jak nisko jest Wisła. Jest taki chodniczek, droga rowerowa. 17, przypominam, wrzesień. Tymczasem południe Polski, Odra. Idzie duża fala. Ciekaw jestem, czy podobnie będzie z Wisłą. Na razie Wisła nisko się trzyma i oby tak pozostało, bo to żadna frajda takie zalania. Trzymam kciuki za znajomych na południu Polski. Oby tam nie było większych szkód, żeby nie było nieszczęść, żeby niczego nie było, jak mawiał Kononowicz. A tymczasem my schodzimy tutaj, spójrzcie, jak to jest niziutko woda. Widzicie to? Widać kamloty. Szok. Dzisiaj idę suchą nogą po tych kamieniach nad samiutką Wisłą. A tam za tym nasypem jest marina. Także chciałem wam pokazać, jak dzisiaj niziutko jest woda na Wiśle.
No a teraz jesteśmy w Trynce, zobaczcie. Jest 17 ciągle wrzesień 2024. Spójrzcie, jak jest niziutko Trynka. Praktycznie chodzę w samych gumaczkach. Wody mam po kostki. Nie wiem, czy to widać. Także fali tutaj na razie nie stwierdzono. Jest praktycznie stan wody niziuteńki. I jak to się ma do południa Polski? Wyobrażacie to sobie? Przyjdziemy tu za parę dni i stwierdzimy, czy się podniosło, czy nie. Myślę, że na pewno się podniesie. Tak niskiego stanu wody na Trynce dawno nie widziałem. Całe te nabrzeże jest odsłonięte. Trynka co najmniej o metr jest niżej niż zwykle. Zerknijcie na to z samego brzegu. Taki kotlet panierowany. Kawał blachy od jakiejś beczki, wieko. O proszę, oto taki odpływ z czyjejś działeczki. Stryk prosto do Trynki. Taka ruła. Idę tak sobie wzdłuż Trynki, obserwuję, co i jak ta nasza Trynka wygląda. I zobaczcie, tu ktoś sobie zrobił dzikie wysypisko. Tu jest po prostu wszystko. No i jakoś się to kręci. Idę sobie pospacerować korytem rzeczki. Zobaczę, może na oko coś znajdę. Też muszę uważać na każdy krok, żeby nagle nie złapać jakiegoś miękkiego miejsca.
Witam Was kolejnego poranka. Mamy godzinę 5:11. Wciąż jest ciemno, ale już jest ciepło. Mgły wskazują na to, że będzie duża różnica temperatur. Znaczy, że już jest ta różnica, no nieważne. Plan jest taki, żeby jechać do Rypina, bo mi kolega Janek podpowiedział, że w Rypinie jest dużo placów zabaw i chcę to sprawdzić. A co z tego wyjdzie, to spójrzcie wspólnie ze mną. A Ciebie, Janku, pozdrawiam serdecznie. Ależ to są przepiękne widoki o poranku, co? Taki księżyc w pełni. Mam nadzieję, że sakwa też będzie dzisiaj w pełni pieniędzy. Patrz, taką linę widzicie na księżycu w poprzek? <laughs> Ja pierdzielę, jak to wygląda nieźle. Taka krecha w poprzek jest na księżycu, ależ to wygląda. Jadę i jadę i ciągle widzę tą krechę. Czy wy to widzicie? No jesteśmy w Golubiu Dobrzyniu. Spójrzcie, jaki to jest piękny, olbrzymi zamek. To co, może spróbujemy tu jakieś place zabaw opitolić, co? Jak jesteśmy już tu po drodze. Myślę, że warto. Zaraz sobie odpalimy gogle i sprawdzimy, jakie tu są obiekty do zrobienia. No i tak jak mówiłem, znalazłem po drodze obiekt. Jestem w Golubiu Dobrzyniu, a więc w drodze do Rypina. Nie wiem, jakąś godzinę mi to zajmie. Jest dosyć spory ten obiekcik. No i dobra, zaczynamy zabawę. No i dobra, jestem tu od 10 minut. Mam 10 monet, taki pierścioneczek i kawałek łańcuszka.
Dobrze się to wszystko zapowiada. Z wykrywaczem to jak z życiem, zobaczcie. Tamte 10 monet w 10 minut, a te 10 monet w 40 minut. No masakra. Idzie powoli, coraz wolniej, ale idzie. Mam na tę chwilę 20 monet. No i taka sinusoida. Trzecią dyszkę uzbierałem w 8 minut, a więc jestem tu niespełna godzinę. Mam 30 monet i jeszcze końca nie widać. Tam dalej z tyłu też jest obiekt. To co najlepsze zostawiam sobie na koniec, jak już wiecie. Taka duża tyrolka i zobaczcie, ledwo tu wpadłem. Już mam 40 monet, wpadły dwie dwójeczki, piąteczka. Jest coraz piękniej. Spędziłem tutaj godzinę 20. Dorzucam 5 monet i mam 45 sztuk na tę chwilę. A kwotowo też całkiem fajnie. Właśnie dostałem informację, że jestem na miejscu. Tu z daleka widzę taką dużą tyrolkę. Będziemy działać, bo jestem już w Rypinie, jak pewnie się domyślacie. Nie wiem, ile obiektów uda mi się tutaj opędzlować. Będę kombinował, żeby jak najwięcej, ale czas pokaże. Na tę chwilę mamy 45 monet i na 100% będzie ich tu więcej. No, dosyć duży obiekt widzę. 24 minuty zajęło mi ustruganie 10 monet, a więc na tę chwilę mamy ich 55. Idzie powolutku. Poświęciłem na ten obiekt 35 minut. Dorzucam parę sztuk, mam 62 monety jak do tej pory i lecę szukać kolejnych obiektów. Spójrzcie, jaka ciekawostka, taki budyneczek. Za rok pęknie mu 100 lat. 1925 rok. Wow. Pewnie jakaś kuźnia to była kiedyś. Tak to wyglądało. Fajny budyneczek. Niespełna stuletni. Zobaczcie na taki Rypin. Przepiękny plac handlowy. Zadaszenia, stoły. Dlaczego w Grudziądzu czegoś takiego nie ma? No coś pięknego, zobaczcie. Fajna inwestycja dla ludzi. U nas niestety w Grudziądzu władze mają nas gdzieś głęboko. No marzenie, ale by się handlowało, co? W Kwidzynie też mają podobny plac, tylko w Grudziądzu bida. Jestem przed kolejnym placem, ale tu trzeba uważać na miny w tym Rypinie. Ja pierdzielę. Ledwo wysiadłem z samochodu. Jeden fałszywy krok i rozerwałoby mnie. <laughs> Tu jest taki placyk. Zaraz jakieś wejście obczaimy do niego. Trochę płot pokrzywiony. Dobra, zobaczymy. To jest jakby na terenie szkoły. Coś w tym stylu.
Dobra, lecimy go zrobić na szybko. Słucham?
Mówię, coś pan zgubił?
Nie, nic nie zgubiłem. Szukam, wiesz? Monetek. Ludzie gubią monety, wiesz? Forsę gubią.
No, normalne czy jak?
No, normalną kasę, wiesz? Chodzą, wiesz, i normalnie gubią. Zobacz. Widziałeś? Gubią normalnie forsę. Gdzieś jakieś pierścionki, jakieś takie duperelki, patrz, aż wypada mi.
Ja pierni.
No, leży tego od groma na placach zabaw. Taka forma zabawy, widzisz?
Nie.
Nie, nie, ja jestem z Grudziądza, wiesz? Znajdziesz mnie na YouTubie, jak wpiszesz sobie Dario i dopisz Magnes, bo też z magnesem chodzę neodymowym, to znajdziesz mój kanał, wiesz? I sobie zobaczysz, ile tego znajduję i gdzie. Może się zainspirujesz i sam zaczniesz chodzić. <laughs> No bo to jest...
To bym musiał mieć specjalny sprzęt chyba tego.
No to sobie kupisz, kurczę, namówisz rodziców i ci kupią, nie? Bo to mówię ci, fajna zabawa jest, nie? Polecam. <laughs> Lecę, wiesz, biegam, bo dopóki jeszcze lekcja nie skończy, bo jak będzie przerwa, to tutaj wyskoczą dzieciaki i wtedy już nie pobiegam, nie? Zobaczcie, mam kibica, młody mnie obserwuje, co ja robię. A ja wyciągam kolejne monety. Ile tego mam już? 6, 3, 6, 4, 6, 5, 6, 68 sztuk. Tu pani też się zaniepokoiła, co ten facet tu robi. Tak to wygląda. Zainteresowanie, widzicie, jest duże. Dobrze trafiłem, bo teraz jest lekcja, ale niedługo ją skończą i trzeba będzie stąd uciekać. Dobrze, że zostało mi niewiele obiektu do skończenia. Dzień dobry.
Dzień dobry, a czego pan tak szuka?
<laughs>
Złota. Złota?
Tak, szukam złota, a znajduję drobniaki.
O!
Takie tam pieniążki leżą. No ale też kapsle przy okazji pozbieram.
Ale zawsze się No tak.
<laughs> Pewnie, że tak.
Koszyk się może uzbiera.
Także szukam złota, a znajduję kapsle i drobniaki. Ja tu ciągam kolejne monety, a młody mi nagrywa. <laughs> Nagrywaj, nagrywaj. 72 sztuki mam na tę chwilę. Ło, panie, ale obiekt teraz znalazłem. Dosyć duży, godzina roboty. 72 sztuki na tę chwilę i lecimy z tym obiektem. Ale się panie rozdzwonili dzwony. Monet mam 79 i spójrzcie na to. Kolejny taki przypadek, już na kilku placach zabaw takie rzeczy znajdowałem. Taki tulipan. I tu się dzieci bawią. Patrzcie, ja mam 94 monety, a tu się ruch zrobił jak w Madrycie. Patrzcie, ile ludzi. Jestem koło takiej szkoły młodzieży od groma. Także jest zjawisko. A gorąco się zrobiło jak cholera. A cóż to za stworzenie mi się przygląda. Patrzy i podziwia, że mam już 107 monet, w tym dwie dwójeczki. Dochodzi 10:10. Ja już mam dosyć, bo jest upał. Ludzie się schodzą z dzieciakami, a więc chyba kończę na dziś.
Mam dosłownie 110 monet, a nawet 115, jak dobrze policzyłem, a więc całkiem nieźle. No i co? Plan jest taki, że skoczę jeszcze na jeden plac, albo nie będę już wskakiwał nigdzie. Zobaczę po drodze. Wracając z Rypina, zahaczyłem o takie piękne jeziorko. Kiedyś tu łowiłem dużo złomu, ale widzę niestety, że jest już dwóch wędkarzy. Tu jest jeden ten opelek, tam dalej drugi. Nie będę tu przeszkadzał. Porzucałbym trochę magnesem, ale trudno. Siła wyższa. Upał się zrobił taki, że na placach zabaw pełno dziecioków, a więc odpuszczam. Uciekam na Grudziądz. No i mamy kolejny przepiękny poranek. Jest godzina 6:02. Plan jest taki, aby pojechać do Wąbrzeźna nad jeziorko, porzucać magnesem. A co z tego planu wyjdzie, to jak zwykle przekonamy się na bieżąco, bo jak wiecie, wędkarze potrafią popsuć każdy plan <laughs> swoją obecnością. No nic, będziemy kombinowali na miejscu. Ach, te poranne mgły we wrześniu, zobaczcie, jak to wygląda. Samo mleko. Szok. Wszystko wskazuje na to, że plan się udał i będę mógł porzucać magnesem. Zobaczcie, jestem już nad jeziorkiem. Tu są resztki po ognisku. Zerknijmy, czy jakieś gwoździe nie leżą. Nie, nie leżą. Dobra. Idziemy trochę porzucać. No powiem wam tak, to jest nieporozumienie. Wchodzę na trzecią miejscówkę. Na tamtych dwóch cisza. Kilka kapsli. No tu rzucę też parę razy i będę myślał, gdzie jechać dalej. No, wylądowaliśmy w Dubaju. Patrzcie, jakieś palmy, leżaki. Dobra, lecimy się przejść, porzucać trochę z tego pomostu. No i dobra, zobaczymy, co tu nagubiły. Oho, już widzę pewną oznakę, że ktoś łowił. Zobaczcie. Rośliny powyciągane. Tu jedna.
I tutaj kolejne. Czyli ktoś tutaj przede mną łowił. Spójrzcie. Mało tego, nawet zostawił zdobycz. Tą maskę do nurkowania, widzicie? I to będzie na mnie, że ja taki jestem bałaganiarz. Objechałem nieco jeziorko. Spróbuję tu porzucać, ale już wiem, że będzie kłopot z tą roślinnością, bo strasznie jest zarośnięte to jeziorko. No ale nic, spróbujemy wykonać parę rzutów. Zejdźmy po tych krętych schodkach. Dobra, tutaj czasem łowią wędkarze. Porzucamy z tej strony nieco. I tak rzucam i rzucam i dupa. Kiedyś to tu panie byli kilogramy. Dzisiaj już ich nie ma. Wszystko powyciągałem, co możliwe z wody. O, jednak nie wszystko. Jakiś taki pręt zbrojeniowy wyłazi. Zobaczcie, jest. Kawał brzydaka. No i dobra, cokolwiek wyłazi. Teraz dopiero dostrzegłem, że to jest taka stara gumka sparciała już, widzicie? Resztki twistera. Razem z żyłką. Zręczność małpy, siłę słonia i tak dalej. Patrzcie. Rozwaliłem ten pręcior na pół. Taka kompresja. Upaćkany w mule kawał blachy. Ależ to niesmacznie wygląda. Guzik obity jakimś materiałem, kapsel i 1 grosz. Idziemy w górę. Był 1 grosz, są 2 grosze. Chyba coś podniosłem z dna. Nieduże, bo nieduże, ale idzie. Taka rączka od wielkiego gara. Ten rzut lekko bogatszy. Rozkręcamy się powoli. Zobaczcie, jakieś takie dziabągi. Coś od czegoś. A cóż to za ciekawskie jajo do mnie płynie. Patrzcie, mam gościa. Taki łabądek piękny przypłynął. Zwabiony hałasami, myślał, że coś rzucam do żarcia. A ja tymczasem nie rzucam nic do żarcia. Ale patrzcie na to cudo. To jest taka słuchawka. Znaczy wnętrze od słuchawki telefonicznej starej. Głośnik albo mikrofon. Ale jazda. Takie cuda. Pan kolega się ewakuował. Pięknie wystartował. Spójrzcie, jak niziutko leci. Zapalniczka, kliper, resztki imbryka niebieskiego, taki emaliowany. Tym razem taki mini kotlet kuty na 4 nogi. Patrz, ale piękne żeberko z pieca, widzicie? I do tego jakieś resztki kubeczka. A co to? To była jakaś... To była przynęta.
Przedziwna. No to zaczynają wychodzić wyczekiwane kotlety. Patrzcie, jaka ruła. O panie. Kawał rury z kolankiem. Mak z kolanką. Trzeba się pozbyć tego mułu. Zobaczcie. Cóż za widok, co? Jak maszynka do mielenia mięsa. Kto zamawiał mielone? Fuj. Ale kloaczny widok. Ależ tu było łowione, zobaczcie. Ktoś od razu na miejscu skrobał rybę. No masakra. Dobra, rzucamy w kolejnej miejscówce. Kawałek dziecięcej czaszki. No żartuję oczywiście. <laughs> Tak, tak, to nie są powody do żartów. Taki kawał chochli. Ale spójrzcie na to, piękne cudo. Ja pierdykam, co to jest? Jakiś nocnik. Razem z zawartością. Kogoś mi przypomina, wygląda trochę jak Czesio z Władców Much. Tym razem coś jakby felga stalowa. O, ktoś tu wybebeszał rybkę. Zobaczcie, jest ten pęcherz jeszcze od ryby. Za dzieciaka to się z tego strzelało. No, teraz też se strzeliłem. No czuję, że tam coś leży większego, ale nie chcę puścić. Parę prób i zobaczcie, udało się, ale kotlecior. Fu, od kuchni. Taki blat metalowy. Tu widzę, pan idzie łowić rybki, a więc będzie towarzystwo. Mam nadzieję, że przejdzie gdzieś kawałek dalej. Nie będziemy sobie przeszkadzać. Ale lina jest napięta. Coś podniosłem. Trochę waży. Muszę powoli robić ruchy, żeby nie spłoszyć tej zdobyczy. A panie. O, żeż ty w dupę. Patrzcie na to. Wow, 10 kilo żywej wagi. Coś pięknego. Takie dociążenie do łódki, podejrzewam. No to jest kotlet. Jak mieszkałem na wsi, to w takiej miednicy myłem japę. Patrzcie. Ale się dziura zrobiła, więc już nie umyję. Jest 8:12. Wiadro już jest pełne, kipi. Muszę je zanieść do samochodu, ale mówię wam, że waży z 25 kilo. Ten jeden kotlet robi robotę. Zrobiłem 210 kroków. Pod stromą górę musiałem wleźć. Dobra, trzeba to zapakować. Po drodze ważyło jeszcze więcej. Ale tak to działa. Jak wiecie, na złomie będzie ważyło o wiele mniej. <laughs> Urobek w samochodzie, a ja z powrotem tutaj jakieś nity wyłazi. Jest pomysł taki, żeby dzisiaj pojechać na złom. Ja wiem, że jest tam tego niewiele, ale wiecie, nie chcę, żeby mi śmierdziało w samochodzie. Myślę, że jakieś 50 kilo wszystkiego będzie. Zerkajcie na ten zestaw. Taka śruba dziwaczna i niewielki kluczyk. Wyciągam literkę L.
Z nauki jazdy. Ale patrzcie na tą zdobycz. Ktoś zostawił siatkę na ryby. W środku, w jeziorku, w wodzie. A ja ją wyjąłem. Wewnątrz nie ma żadnych ryb. O, powieszę tą siatkę tutaj. Niech sobie schnie i niech ktoś sobie ją zabierze. Ta ryba nie jest z tej siatki. Leżała tutaj, jak przyszedłem. Tak, żeby nie było. Jakiś soczysty kotlet idzie, czuję ciężar. Orzesz ty. Co to jest? Patrzcie. Drugi taki. Tam kawałek dalej też było żeberko od pieca. Czyżby ktoś rozrzucił piec po okolicy? Patrzcie, jaka zdobycz. Nożyczki się rozklekotali. A cóż to, jakaś biała tyczka od parasola. Taka niespodzianka. Resztki puszki. O, można sobie ją złożyć, jak w Ikei. Denko osobno, reszta osobno. Tym razem resztki takiego kasiorka. Własnej roboty, jak sądzę. Dobra, będzie tego. Teraz przede mną jeszcze, słuchajcie, zawieźć tu czapki, nie czapki, cały karton rękawic, bluzę i inne takie duperelki dla powodzian, czyli u nas między innymi zajmuje się tym straż pożarna ochotnicza. Do nich zawiozę tą pakę. Niech służy. Jakąś tam cegiełkę dorzucę od siebie, skromną, niewielką, ale zawsze coś. Dobra, ja jestem już na złomie. Lecimy z tym gówienkiem. A ten hałasuje.
Ho!
Cześć. <laughs>
W delegacji byłeś?
Ta, w delegacji. Wiesz, głównie z wykrywaczem chodzę, teraz mało chodzę z magnesem, ale to co...
Teraz to na plażach, nie? Po tych tam, nie?
To co wyciągnę, ja dokładnie.
Jeziora, nie?
To co...
Po co złom, jak można złoto znaleźć, nie?
<laughs> Otóż to. Słuchaj, to co wyciągnę, to muszę od razu przywieźć, żeby mi nie śmierdziało, wiesz. Mało tego jest, ale wiesz, ale chcę. Bo to wali tym mułem z jeziora. 12 kilo blachy, nie? I będzie grube jeszcze. Opa! No dobra, wszystko. 49 kilo.
Tu po 2 kilo chyba mają, nie? To będzie 45, 44, <coughs> dobra, bo to jeszcze procenty, nie?
Tak. Dobra.
Stary, nie?
Ja zobaczę, jakie pudło.
Angielski czy jak?
Także blacha u nas po 76 groszy, a grube po złotówce. A razem wpadnie jakieś 53 ziko. Dokładnie 52,40 wpadło na konto. No i fajnie, w samochodzie pusto. Dobra, ja jestem już tutaj koło straży pożarnej. Biorę te swoje dary, dary losu i lecę załatwić tę sprawę. Państwowa Straż Pożarna.
Obiekt monitorowany. Dobra, czy ktoś to ode mnie odbierze? Jacyś ludzie stoją, zapytamy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakieś taką skromną cegiełkę chciałem dorzucić. Tu jest cały karton rękawiczek, bluza z Polaru, jakieś tam takie duperelki, nie?
Super. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo.
Dzięki serdeczne. Cegiełka dorzucona. Myślę, że się nie zmarnuje. Fajnie, cieszę się bardzo, że w jakikolwiek sposób mogłem się dorzucić. Skromnie, bo skromnie, ale liczy się gest.